Krajowa Administracja Skarbowa nie może pozostawać ślepa na potrzeby pracodawców i przedsiębiorców. Wszelkiego rodzaju inicjatywy wynikające czy to ze strony Krajowej Administracji Skarbowej, czy ze związków zrzeszających pracodawców i przedsiębiorców przyczyniają się do konstruktywnego dialogu i do tego, że jako administracja my mamy świadomość potrzeb, oczekiwań przedsiębiorców, podatników, a z drugiej strony my jako administracja informujemy o bieżących planach.
Warto rozmawiać na przykład na temat stabilności prawa podatkowego. Ciągle jest problem ze zmiennością przepisów. Pojawił się postulat w zespole pana Brzoski o tym, żeby zmiany prawa podatkowego były poprzedzane co najmniej dwunastomiesięczno, dwunastomiesięcznym vacatio legis. I to jest mądry i fajny postulat. Mamy, mam nadzieję, że zostanie dobrze przyjęty przez administrację. Rozmawia się o tym, o niestabilności również interpretacji prawa podatkowego, gdzie rozbieżności pojawiają się pomiędzy interpretacjami, pomiędzy orzecznictwem. To wszystko pomogłoby przedsiębiorcom być pewniejszym, jeżeli chodzi o planowanie swoich ruchów podatkowych.
Efektywna współpraca przedsiębiorców i administracji podatkowej przyczynia się do skutecznego poboru podatków, a jednocześnie do jak najmniejszego obciążenia i likwidacji utrudnień i barier w realizacji obowiązków podatkowych przez, przez przedsiębiorców.